Chodź, ty moja kontrolo. Żona przyjechała na kontrolę.
A gdzie czerwony dywan? <laughs>
Proszę bardzo, klucze.
O!
Więc żona przyjechała na kontrolę domu, ponieważ oddajemy sto dwadzieścia i chciała zobaczyć, czy jest, czy jest jak?
Czy jest ładnie?
Czy jest ładnie, no.
<laughs> Czy jest prosto?
Prosto, dać ci poziomicę?
Czekaj, bo ja nie wiem. Czekaj, to chyba ten mały będzie, nie?
E, chodź tutaj.
A!
Tak, bo tamto nie otwierałem od, od początku, więc nie wiem, czy się otworzy.
Nie, to jest ten mały.
Możliwe. Więc kontrola na budowę żony.
Poziomicy nie wzięłam.
Nie widziałeś poziomicy?
<laughs> Nie wzięłam.
Poziomicę to mam w oczach. Jeszcze wczoraj jak rozmawiałem z inwestorem, no to możliwe, że bliżej okresu zimowego przyjedziemy tutaj i zaciągniemy cały dom jeszcze raz w kleju. Zagruntujemy na biało i będzie czekało na strukturę, albo już położymy strukturę. Natomiast musimy podjechać, zamontować rynny, bo nie było haczyków i grzybka wentylacyjnego. Więc takie rzeczy zamontujemy, ale nie będziemy tego nagrywać, bo to jest dosłownie z pół godziny, godzina roboty. No to żona, od której strony zaczynamy?
A ja nie wiem.
No, chciałaś zobaczyć, ty masz kontrolować.
Ty mi... No to mnie oprowadź mnie, bo ja nie wiem.
No to chodźmy dookoła.
No to...
Posprzątane w końcu.
Pokaż, pokaż.
Bo tak każdy pisze, że jest bałagan, natomiast już posprzątane. Zostało parę worków, ale no to kontener się zamówi.
No niestety.
Yy, no, kiedyś tam się zamówi, o, może tak, jak jeszcze będą jakieś prace. Na kleju widać te białe ślady, nie wiem dlaczego, ale czasami tak wychodzi. Ale jak się jeszcze raz zaciągnie, no to będzie super. Tu jest gruz, bo wywaliliśmy nasz gruz z środka. Tutaj, tak jak mówię, rynna by się przydała, no ale nie mieliśmy tych wieszaków. A zauważyliśmy dopiero, jak już montowaliśmy, że ich nie ma. Znaczy je, są, tylko na piętnastkę, nie na dwudziestkę styropian, więc po prostu nie, nie mieliśmy gdzie ich kupić. Tutaj ma...
To to okno będzie mył.
Hmm?
To to okna będzie mył.
Tak, każdy pisze tutaj odnośnie tego, że nie ma okapów i te okna będą brudne. Chyba jest na minusie, patrz na elewację.
Jest, no. To ty... Możliwe, nie wiem.
My jak robiliśmy tutaj elewację, to dodawaliśmy plastyfikator do kleju na minus osiem. I akurat to się sprawdziło, bo było minus siedem. Więc jakby tego nie było, no to byłby problem. Natomiast no wyschło ładnie. Zaraz tam wejdziemy. Halo, przecież masz klucze.
No mam.
No to po co tak patrzysz?
Zaglądam, czy nikogo nie ma. <laughs>
To jest zabawne. Do tej pory nie wiem, o co chodzi. Dlaczego ten przewód, ten peszel od wody jest tu, a nie w środku. Do tej pory tego nie wiem. No ale jest. Bo jak dobrze pamiętacie, to my nie budowaliśmy tego domu od początku. Tutaj był taki mały problem, że firma poprzednia wybudowała ławy fundamentowe i część stanu zero. No i tam się trochę z inwestorem nie dogadali. No i my przejęliśmy tą budowę, no i skończyliśmy. Natomiast ten garaż, który tutaj widzicie, jest z naszego projektu ze strony dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l. To jest taki sam garaż, jak jest u nas na podwórku, tylko troszeczkę inaczej się wchodzi, bo mamy tylko bramę garażową, a tutaj są jeszcze drzwi. No, idziemy do środka? To chodź. Co patrzysz?
Patrz, jaka działka.
Z tego, co mi wiadomo, to tutaj mają być na dniach panele fotowoltaiczne na gruncie.
Taka... Ojej.
Tutaj chyba gdzieś.
O. To ja patrzyłam, że fajny taki ogródek, taki nie, nie za duży i nie za mały, taki idealny.
Znaczy to jest, z tego co mi wiadomo, to ta działka to jest tylko część, bo ona tam jeszcze daleko, daleko jest. Tylko to jest część zagrodzona. I tutaj będzie trochę zabawy, żeby to podsypać.
No.
No, w ogóle tutaj wysoko ten budynek stoi, no ale najwidoczniej tak miało być.
Ale droga masz też. Co by to było?
Kable się rozwinęły. Może elektryk był znowu. Nie no, patrzę tutaj te przewody od kamer, bo tutaj mają być kamery po rogach. No to są rozwinięte. A, tak, był ktoś, bo jest pustak. No. Więc ktoś był. Bo my posprzątaliśmy wszystko. Jeszcze mieliśmy zagrabić tutaj, ale później się dowiedzieliśmy, że niedługo ma być tutaj kostka. Ma być wszystko porobione, więc odpuściliśmy sobie temat. Najważniejsze, że pozbieraliśmy po sobie. A to, co jest w środku, to od razu mówię, że my nic do tego nie mamy. Jeżeli tam jest jakikolwiek bałagan, no to to robiła inna firma, bo my nie dotykamy się środków. Tu zrobiliśmy tylko ścianki działowe.
Klucz mam wziąć ze sobą?
Weź ze sobą.
Tak, bo tu ja buty mam.
No, pomału.
Jeszcze ten.
Zresztą możesz sobie stanąć na tym.
A, jeszcze spadnę.
Mam nadzieję, że coś widać, bo akurat... O, mam nadzieję, że coś widać, bo akurat jest tak średnio na dworze, co zresztą widzicie.
Nie no.
Czekaj, ja sobie stanę tutaj. A, jest gruz. My sprzątaliśmy ostatnio, pokażę wam pomieszczenie nasze, jak my zostawiliśmy porządek, a jak jest teraz.
Skąd tyle?
Co?
Skąd tyle?
No, z gniazdek.
No, takie kawałki.
Co? No tutaj masz gdzieś, gdzieś coś, coś, coś na pewno gdzieś tutaj.
Takie kawałki. Ściany zburzyli.
O, prawdopodobnie tam, stamtąd, gdzie jest rozdzielnia.
Dotknij sobie okno, to duże, bo my będziemy mieć w swoim domu troszkę mniejsze.
Mam otworzyć?
Tak, może otworzyć. My będziemy mieć w swoim domu troszkę mniejsze to okno. Natomiast identycznie będzie się otwierało.
I co, i tyle? I co?
No nie no, na sam dół, kochanie. Mocno, nie bój się.
A jeszcze na sam dół?
Tak, do samego dołu.
A.
Co, ty nie otwierałeś nigdy takiego okna?
Nie, takiego dużego nie. A ma jakieś zabezpieczenie, żeby to nie ten stuknęło? Aczkolwiek w takim dużym oknie.
No pewnie się dowiesz za chwilę. I teraz tak, my tutaj daliśmy steropian. Tutaj daliśmy steropian. Natomiast yy, z tego co mi wiadomo, będzie tutaj taras i prawdopodobnie ten steropian może być zerwany, żeby tutaj dojechać kostką. My ociepliliśmy, no bo jakieś ocieplenie musi być. Jak wykona firma, co będzie robić tutaj kostkę, no to już niech sami tam podejmują decyzję. Tak jak mówiłem, jak wszystkie prace zostaną pokończone, mamy przyjechać bliżej jesieni i zaciągnąć ten dom jeszcze raz w kleju, zagruntować na biało, no i będzie czekał na strukturę. Może w tym czasie akurat będzie kostka na dworze, bo właśnie o to chodzi, żebyśmy już zrobili na ładnie, czyli wszystkie prace, które w międzyczasie będą niszczyły tą elewację, bo gdzieś tam elektryk się przebija, gdzieś tam coś się zadrapie, to żeby już było po. Więc my zrobimy tak, że tylko będzie struktura albo do struktury. No, idziemy dalej?
A zamknę chyba.
No za mnie, bo wieje tutaj.
Ładny widok na ten słup. <laughs>
No, będzie zielono, to będzie ładnie.
Ło, o matko, ała. O, ej, czekaj, tak. A, on się podnosi.
Tak, do góry na pion.
No.
Więc tutaj jest salon.
Już pierwszy raz takie duże okno widzę, to się <laughs> na żywo. <laughs> Jestem w szoku.
E, tu jeszcze jedno miało być. Nie wiem, czy byłaś, czy nie byłaś, bo tutaj jeszcze jedno miało być.
No.
Dwa miały być. Widzisz tutaj? Tu zamurowaliśmy, bo tu jeszcze miało być jedno i tu miało być jeszcze jedno i ten słup praktycznie miał być w środku, no i tutaj kawałek takiego.
No, było. Mhm.
Natomiast zostało zamurowane, bo inwestor chyba przeliczył sobie cenę okien, albo po prostu stwierdził, że nie ma na co patrzeć, no bo w sumie z jednej strony, no na co tu patrzeć, na siatkę?
No.
Więc po prostu zamurowaliśmy i teraz widzę, że elektryk zrobił przewody w miejscu, gdzie były te okna planowane.
Mhm.
Tu masz kuchnię.
No.
Jeszcze tutaj w projekcie jest zabudowa w tym miejscu. Dobrze pokazuję, bo tutaj mi się wygasiło. W tym miejscu tak. Tu jest zabudowa i tutaj mają być takie jakieś jakaś spiżarnia, no tylko że już bez pustaków, tylko to miało być zrobione z jakiejś tam płyty.
Pytanie?
No, fajnie.
No, więc tak wygląda kuchnia. Chodźmy dalej, kochanie. Ale bałagan, co to za firma? Co to za wykonanie?
No bo nie, nie sprzątała?
Zobaczcie po nas, jakby sprzątaliśmy. Jakby choćby słowo powiedział elektryk, czy ktokolwiek kto tutaj był, że chłopaki weźcie to posprzątajcie, bo nie mam czasu. To uwierzcie mi, że byliśmy tu w trójkę. Dla nas to byłoby dziesięć piętnaście minut roboty, byśmy wysprzątali. No ale przecież nie będziemy komuś podpowiadać.
No.
Kabli nawalone.
Patrzę jak ten prosto.
Prosto jest, zobacz, dwieście trzydzieści. Tu prawdopodobnie będzie sterowanie y, monitoringiem.
O.
Tutaj wszystko będzie podpięte. Rozdzielnia, co mówiłem.
To ta łazienka pierwsza.
Tak, tu jest tylko łazienka.
Chociaż ja myślałam, że ona taka mniejsza będzie. A jest taka duża.
Jak pójdą tynki, zrobi się optycznie mniejsza, natomiast później jak pójdzie reszta, no to się powiększy.
A jeszcze do tynku pójdzie to.
Tynku?
No.
No, nie wiem, no przewody nie są bruzdownicą pociągnięte, więc muszą przewody zostać schowane, więc tak z centymetr.
Ale może. No. Ale myślałam, że te pokoje mnie interesują. Czy nie będą takie ma...
Jeden. A, jeden, no półtora powiedzmy.
Jeden. Czy... A to nie, to jest łazienka też, tak? Bo jest odpływ.
To ma być łazienka albo pralnia.
Tak śmiesznie ten odpływ na środku.
No bo tutaj jak będzie jakiś sprzęt, żeby było podpięte, wiesz?
No, aha.
No, coś takiego. A, tak, to jest, teraz sobie przypomniałem, tak, to jest, to jest yy, chyba łazienka jeszcze jedna. Tak? Bo stopę pod komin gdzieś robiliśmy w trakcie budowy, bo miał być komin, ale finalnie go nie było, więc albo, nie, chyba to jest kotłownia.
No to
Tak, bo tutaj widzę, coś jest jakieś takie, jest tutaj chyba, musiałbym zobaczyć na filmie.
Jeszcze jedna łazienka.
Yy...
<laughs> Same łazienki.
I to jest chyba łazienka, no oficjalnie. Tam jest pion wentylacyjny, musimy tego grzybka dać, bo nie było. Bo tutaj było tak na dwa razy. Raz mówili, żeby dać, raz żeby nie dać. W końcu zamontowaliśmy blachę, grzybka nie było.
No wentylacja.
No i będziemy musieli kiedyś podjechać go zamontować. Więc tutaj łazienka.
No.
Tu jest jeden pokój.
Jeszcze mnie te pokoje interesują. Ile, ile on ma?
A ja wiem.
No to...
Licz pustaki po sześćdziesiąt.
Ojej.
No to masz tam jeden, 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 jeden.
Ile?
Wyliczyłaś? Koło dwustu.
sto osiemdziesiąt. sześć, osiemnaście.
No.
Nie, no więcej, dwadzieścia, no bo już.
No masz niecałe cztery pustaki bodajże. Więc tutaj jest jeden pokój.
U nas będą większe czy mniejsze?
W naszym domu?
No.
No identyczne, ale nie porównuj stanu surowego do gotowego, bo jak pójdzie tynk, pójdzie wszystko, no to nie będzie tak. Pójdzie wylewka do góry dwadzieścia cztery centymetry, to już będziesz optycznie tak wyżej, to już będzie inaczej wyglądać. Więc tutaj nie ma bardzo co porównywać. Chodź do sypialni.
O.
Jednocześnie pokażemy naszym widzom, jak wysprzątaliśmy na lewo.
Sypialnia to jest tu. Ojej, już się można kąpać.
Proszę bardzo, jest, jest, da się wysprzątać.
Da się. Otwórz drzwi, kochanie, znaczy okno. Okno, drzwi. Zobacz sobie, jak to działa, tylko tak pomału troszkę.
Te klapki włóż. Czemu?
No nie wiem, dla mnie to tak dziwnie one chodzą. Sama się zaraz przekonasz. Nie tak, do siebie.
Aha, do mnie. Jezu.
No dlatego mówiłem pomału. Jest uchylne.
No.
I teraz daj na środek.
A no to czemu mi tego?
No jak normalnie okno i teraz do siebie. Widzisz? Ono się odsuwa.
Boże.
Ono jest na prowadnicy i ono się odsuwa i teraz możesz sobie...
Mm. Przesunąć?
Tak.
Takie jak ktoś nie wie, to jakby tak leciało tak.
No dlatego jak ja pierwszy raz to robiłem, to też byłem trochę zszokowany, więc...
Tak.
Dlatego wolałem ci powiedzieć.
A nie powiedziałeś.
No, żebyś robiła pomału.
Aha. No.
Yy, tu chyba telewizor będzie.
No na pewno.
Bo tutaj ma być sypialnia główna.
Czekaj, tu jest... No. To pewnie szafa. No, ładnie. Znaczy ładnie, ładnie, no.
No co, prosto, krzywo?
Nie no, prosto chyba.
Czy pionu do tej pory szukasz?
Znaczy nie, bardziej mi chodzi ten, o, ten, o, o wielkość pomieszczeń.
<laughs> Jak to nieraz ktoś, ktoś potrafi powiedzieć, że pionu do tej pory szuka, a poziomicy w życiu w rękach nie miał.
Mm. Aha, bo on najpierw w dół wchodzi.
No. Tak.
I później... O matko kochana.
No dlatego mówię, że tak trochę inaczej.
No bo tak, takie uczucie jakby miało spaść. No ale to kwestia przyzwyczajenia i, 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 i.
Chodźmy do pokoju.
I wiedzy.
Tutaj yy, z dwóch pokojów zrobiliśmy jeden, ponieważ w trakcie budowy inwestor zmienił zdanie, więc tutaj powinny być dwa pokoje. Dla osób, co dopiero nas oglądają, to zaraz wam wytłumaczę, tylko sobie odświeżę tutaj ekran, bo mi się ściemnił. Poczekaj, kochanie.
No.
Yy, a nie, tutaj.
Tu.
Tam, o tam, o w tym miejscu. Widzicie, tutaj było kiedyś okno, tu, w tym miejscu. Natomiast ścianka miała być tu, podtąd. Jeden pustak gdzieś. Widzisz? Bo ty chyba nie widzisz.
No widzę, nie, widzę, widzę.
Tak, tutaj zamurowywaliśmy i gdzieś podtąd. Jakoś jeden pustak. Bo to było tak, że tutaj miał być jeden pokój i tu, gdzie jesteśmy w tym miejscu, no może nie całego metra, na łóżko w tą stronę. Wydaje mi się to troszkę mało.
Pokój mały.
Znaczy no pokój, no to jest tak, że jak jest sto dwadzieścia metrów, bo tutaj jest sto dwadzieścia metrów, jest wszystko na jednym poziomie, no to no to nie jest gigantyczne. Jakby to było poddasze, no to wtedy są te pokoje większe.
Ale tak naprawdę te takie duże pokoje to...
No. A dzieci będą mieć osiemnaście lat, zaraz się wyprowadzą i zostaniemy z tymi pokojami, będziemy patrzeć na nie.
No.
Więc to jest jeden pokój większy, natomiast tak jak mówiłem przed chwilą, miały być dwa pokoje, więc miał być gdzieś podtąd, a podtąd, gdzieś powiedzmy w połowie. I to miał być jeszcze jeden pokój, który dochodziłby do tego słupa. Natomiast ten słup został te, teraz tak na środku luźno. Więc tak inwestor sobie w trakcie budowy zmienił decyzję.
A tych to nie otwierałem, to nawet nie wiem, jak się otwierają.
Normalnie.
Tak?
Nie zaskoczyły mnie niczym.
Aha, no te to trochę inaczej chodzą.
Ale, ale fajne ogólnie. Takie... Yy...
No okna ponad chyba trzydzieści tysięcy kosztowały.
Wszystkie?
Tak. Najdroższe to największe, wiadomo.
A to wydaje mi się, że nie jest jakaś tam cena za tyle okien.
No cena, cena taka w porządku, tylko ten montaż trochę mi się nie spodobał, bo powinien być ciepły montaż.
Tym bardziej, że tamte są duże okna.
Więc przy takiej cenie, przy takiej inwestycji, te parę stówek w te czy we w te, to uważam, że to jest, to już jest kropla w morzu. Natomiast no powinien być ciepły montaż dla osób, co nie wiedzą, bo czasami nie wiedzą. To jest folia z zewnątrz, folia paroizolacyjna. Nie, paroprzepuszczalna, a wewnątrz paroizolacyjna. Po prostu po to, że jak robicie okna, jak dajecie, montujecie okna, od wewnątrz się klei folię, czyli ciepły montaż. Tam się daje pianę i zamyka. I z zewnątrz, tak jak membrana jest. Czyli po prostu wychodzi para, a we-, wewnątrz nie wchodzi nic, bo jest folia. Rozumiesz?
Tak.
No, wytłumaczyłem. Więc brakuje mi tylko tego, żebym był, jakby to był mój dom, żebym był mega szczęśliwy, natomiast no nie wiem, czego tego nie ma. Nie wnikam, nie nam to oceniać.
A ciekawe, czy góra będzie.
Co mówisz?
Te belki będą zostawiane, czy wszystko będzie odporne?
Nie, to musi być obniżone.
Tak?
Tak, więc tutaj jest lekki strop drewniany, co zresztą widzicie, na podciągu przez środek. I teraz ja osobiście uważam, że dobrą opcją byłoby delikatnie zaizolować górę. Delikatnie, nie mówię, że tam nawalić wełny czy czegokolwiek, tylko delikatnie psiknąć pianą z pięć do ośmiu centymetrów i tutaj dać prawdziwą izolację tu, w te belki. Czyli dać wieszaki, obniżyć sobie na strop na karton gipsach, a tu dopiero pościelić wszystko te belki. I tutaj zrobić izolację. I wtedy to ciepło zatrzymuje się na wysokości dwieście siedemdziesiąt centymetrów. Od góry będą szły przewody do rekuperacji, do wszystkiego, a na dole macie ciepło, fajnie, jest powietrze wymienione. No i nie ucieka do góry. Bo przeważnie jest tak, że jak się idzie na strych, to tam jest ze trzydzieści stopni, a na dole jest ze dwadzieścia dwa. Natomiast tutaj zamknięte będzie, przynajmniej ja tak uważam, żebym zamknął sobie tutaj i to ciepło byłoby tylko podtąd i dalej mnie nie interesuje. A jak inwest-, jak inwestor zrobi, no to my już oddaliśmy ten dom. Tylko jeszcze kluczy nie oddałem, bo chciałem żonie pokazać.
No właśnie.
Natomiast już jutro oddaję klucze, już do tego domu nic nie mamy.
A ten salon jest wielki z tą kuchnią. Oj.
Więc chciała zobaczyć, skontrolować, ocenić,
Nie, no chciałam zobaczyć, jak, jak wygląda.
ponieważ na naszym nowym kanale, który już pomału startuje, waghouse, zobaczycie budowę naszego domu sto sześćdziesiąt metrów, który będzie większy od tego, bo ten ma sto dwadzieścia metrów.
Więc nasz będzie trochę większy, ale nie ze względu na to, że potrzebujemy metrów nie wiadomo ile, tylko że my idziemy w parter. Bo tak jak mówiliśmy wcześniej, jeżeli nie szlibyśmy w parter, to jest typowa siedemdziesiątka z poddaszem. A ze względu na to, że my nie chcemy chodzić po schodach, no to po prostu rozpłaszczamy ten budynek bardziej i te wszystkie metry wyciągamy na ziemię.
No i, i chcemy mieć garaż.
Plus, tak, żona zażyczyła sobie garaż. Jakby nie garaż, no to byłoby w granicach stu dwudziestu metrów jak tutaj.
No, myślę, że tak.
A ze względu, że żona chce podjeżdżać jak pani do domu, ciepłego domu i wyjeżdżać z ciepłego domu, nie latać po jakichś garażach zewnętrznych, no to też jest wygoda, no bo podjeżdża się z wózkiem, otwiera się drzwi, wyjeżdża.
To tylko dla, ze względu na dzieci, nie na mnie. No.
Więc, więc po prostu jest powiększony budynek o garaż. I tak naprawdę tyle, tyle będzie się różnił, jak chodzi o tą bryłę.
Fajnie. Ja to bym chciała, żeby nasz był na takim etapie.
Tylko na takim?
No, nie wiem, tak jakby się dało, tak to... No.
Żeby przenieść, nie?
No.
No jest tutaj ogrom pracy, nie ukrywam, że tutaj się człowiek umęczył, udźwigał, zanim to się zrobiło. Nawet ta elewacja to też dała nam popalić, ze względu na to, że jest tutaj nowoczesna stodoła i musieliśmy dobrze się pilnować podczas całych prac, żeby pion był wyciągnięty, bo jeżeli by tego pionu nie było, no to styropian ciężko byłoby schować pod tym okapem, więc cały czas musieliśmy się pilnować, sprawdzać po sobie dwadzieścia razy, czy gdzieś nie ucieka, notorycznie wymieniać poziomicę, żeby porównywać, czy jedna z drugą się gdzieś tam nie uszkodziła w transporcie, bo nieraz się jechało, to czasami gdzieś tam upadła. Bo tak jak mówię, jeżeli by się okazało, że budynek się rozchodzi bądź się schodzi i dach nie jest odpowiednio wysunięty, no to ciężko by było schować się pod tym okapem. Natomiast w tym przypadku, no dobrze, żeśmy się pilnowali, wszystkiego żeśmy się pilnowali, no i udało się zrobić, więc ciężko było, ale wydaje mi się, że warto. Czy nie warto?
Nie no, warto.
Więc jeżeli wy chcecie zapisać się na budowę domu w naszym wykonaniu, to zapraszamy na stronę dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l. Tam macie kontakt do nas. Oczywiście nazwa to nie cena, bo dużo osób dalej żyje tym, co było pięć lat temu, jak wybudowaliśmy nasz pierwszy dom, trzydziestkę piątkę za niecałe dwadzieścia pięć tysięcy do stanu surowego. I dalej pisze do nas, czy można wybudować dom w tej cenie z działką, oczywiście już z działką, po pięciu latach. Więc mówimy od razu, to jest tylko nazwa, dlatego budowa nowego domu już będzie na nowym kanale, żebyśmy po prostu nie mieszali tego. Będzie tam waghouse i tam po prostu będzie wszystko pokazywane od A do Z oraz będziecie mieli nową stronę internetową, o której się niedługo dowiecie, na której będą, będzie na razie projekt architektoniczno-budowlany naszego domu dla pierwszych dziesięciu osób w bardzo niskiej cenie, bardzo, naprawdę bardzo niskiej cenie, że za tyle raczej nie kupicie nigdzie takiego projektu, a to będzie już projekt budowlany Ze wszystkimi obliczeniami konstrukcyjnymi, z instalacjami wewnątrz. Typowy projekt budowlany. Taki, który normalnie na stronie internetowej u konkurencji będzie kosztował w granicach pięciu do siedmiu tysięcy. A u nas dla pierwszych dziesięciu osób naprawdę, naprawdę będzie bardzo dobra cena. Tylko wszystko dowiecie się w swoim czasie, bo na razie czekamy na warunki zabudowy i jeszcze jeden dzień. Ale o tym to powiemy na pierwszym odcinku na nowym kanale, więc oglądajcie i subskrybujcie. No i co, żona? Jakiś komentarz, czy uciekamy?
Bierzemy, bierzemy. <laughs> Bierzemy.
Bierzemy? Zadowolona jesteś?
Tak, no.
Nie chcę liczyć i nie chcę mówić, ile kosztuje ten dom w tym stanie, bo ostatnio liczyłem bez okien. Nie pamiętam, ile wyszło, ale nie było jakoś dużo.
Oj, dziad.
Ze względu na to, że jest to prosta bryła, to nie była wysoka cena. Jak chodzi o materiał oczywiście, bo robocizna też była bardzo niska, ze względu na to, że nie było tam tego piętra. Wręcz bym powiedział, że robocizna była bardzo, bardzo śmieszna, jak chodzi o dzisiejsze czasy, bo no, połowę tego, co my bierzemy za, jak chodzi o metry kwadratowe, za siedemdziesiątkę można powiedzieć. Zrozumiałeś?
Tak. Mhm.
No co?
Nic, patrzyłam na to.
No mówię, połowę ceny, którą bierzemy z metra kwadratowego za siedemdziesiątkę, tutaj wzięliśmy za sto dwadzieścia metrów ze względu na jego prostotę.
Zaś... No.
Więc tak naprawdę nie wiem, czy siedemdziesiątka drożej by nie wyszła, <laughs> jak chodzi o budowę. No ale to nieważne, no to już to wiedzą ci, co mają wiedzieć, to jest wszystko na umowach, to jest już między nami a inwestorem, więc to jeżeli będziecie kiedyś chcieli w przyszłości, żeby wam taki domek postawić, no to wtedy wam zrobimy przeliczenie. Natomiast uważam, że cenowo naprawdę wyszło znacznie mniej niż no taka siedemdziesiątka, ta wyższa oczywiście, jak chodzi o robociznę, nasze wynagrodzenie.
Zimno.
Zimno, jedziemy.
No, się jedziemy.
Dobra, dzięki za dzisiejszy odcinek, trochę dłuższy niż normalnie, ale kontrola musiała być. Zaliczony budynek, ok? Podoba się?
No.
No to widzisz, gdzie twój mąż pracował przez ostatnie tygodnie.
Julkę trzeba było wziąć, bo Julka wiecznie powtarza, że ona chce do taty na budowę. Zobacz, jak tata buduje.
Jeszcze się napatrzy, jak będziemy budować, to będzie pomagała.
Następnym razem Julkę bierze.
Na razie, cześć.